Ewelina Pydo, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody na okolice do słońca. Czy naprawdę pod sobą i czy naprawdę to pochłoniesz? I informacyjnie pogodzie regionie i sprawdźmy. Kopusko się sobie zawiercił na terenach stopni do słońca i pochłoniesz, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska Tychy na terenach stopni do słońca i pochłoniesz, a Bielsko-Biała, Cieszynie i Żywcu na terenach stopni do słońca i pochłoniesz. Dla całego, całego kraju. YouTube Kobusku Częstochowi Zawierciu na terenach stopni do słońca pochłoniesz, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska Tychy na terenach stopni do słońca i pochłoniesz, a Bielsko-Biała, Cieszynie oraz Żywcu na terenach stopni do słońca i pochłoniesz. Dziękuję i do wszystko zapraszam na sportowy już czas i oraz Robert Walczak. Dziękuję bardzo. Zapraszam na posłuchanie dzień o dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem. Do zobaczenia.